W Polska Mówi dzisiaj rozmawiamy o kobietach, o kobietach pilotkach, a ze mną gość, pan Ryszard Witkowski, pilot szybowcowy, samolotowy, śmigłowcowy, odznaczony między innymi złotym medalem pilota wiropłatowego. Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Moje uszanowanie, witam Państwa, witam Pana.
Panie Ryszardzie, ta złota odznaka przyznawana jest chyba niewielu y, pilotom na świecie.
Tak, to mała poprawka, nie odznaka, ten złoty medal.
Medal, przepraszam, medal.
To się zdarza. Tak, rzeczywiście jest przyznawana tylko jednej osobie na rok. I ustanowiony został ten złoty medal wiropłatowy Federacji F A I przed ćwierć wiekiem i od tych dwudziestu pięciu lat nadano ich szesnaście. Ja dostałem to jako piętnasta osoba na świecie. Pierwszy Polak.
Panie Ryszardzie, tak jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, dziś rozmawiamy o kobietach. Chciałbym zapytać o te kobiety, e, pilotki w Pana życiu, które Pan poznał. Kiedy Pan się zetknął z pierwszą koleżanką, kobietą pilotem?
No więc rzeczywiście w moim dosyć długim lotniczym życiu, które zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, tuż po wojnie, rzeczywiście miałem okazję zetknąć się z latającymi paniami. I pewnym zaskoczeniem było dla mnie, że na pierwszym kursie szybowcowym, który absolwowałem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Rzadkowie, w Wielkopolsce, jednym z dwójki instruktorów, którzy tam pracowali, była bardzo sympatyczna, o piękna dziewczyna Irena Kępówna. Później wybitna bardzo szybowniczka, zawodnik szybowcowy, koleżanka zresztą z, z moja, bo ja też startowałem w różnych zawodach. Urocza pani. Po niej tak się zdarzyło, że na mojej tej lotniczej drodze Napotykałem jeszcze wiele, wiele innych latających pań. I to zarówno w, w kraju, jak i za granicą.
Czy w tamtych czasach mm, kobieta, która siadała za sterami samolotu, to był wyjątkowy widok, który wzbudzał po prostu taki zachwyt, niedowierzanie? Jak, jak pan, jak żeście mężczyźni piloci podchodzili do tego, jak widzieliście kobietę za sterami samolotu? Bądź taką, która mówi o tym, chce latać.
Dotknął pan bardzo istotnej sprawy, ale sięgającej trochę do początków lotnictwa. Lotnictwo zaczęło się jako pewien kaprys elit, kaprys arystokracji, kaprys ludzi kultury dobrze zarabiających. I wśród tych, którzy w Polsce jako pierwsi stawiali pierwsze kroki i budowali te, te pierwsze zręby polskiego lotnictwa, wśród tej właśnie arystokracji i ludzi, ludzi bogatych znaleźli się nie tylko hrabia Scipio del Campo i, czy, czy książę Lubomirski, ale również aktorka Mrozińska, która w Polsce, w Warszawie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zaczęła latać. Wprawdzie nie ukończyła tego szkolenia, ten kaprys jej szybko przeminął, ale do odnotowania zostało, że reprezentantka kultury, aktorka była pierwszą polską lotniczką. Później w jej ślady poszły następne, przeważnie zresztą rekrutujące się, przynajmniej w pierwszym okresie, właśnie z tych kręgów, kręgów lepiej sytuowanych. Sytuacja się zmieniła. Oczywiście później, kiedy lotnictwo stało się bardziej dostępne, powszechne, na przykład dzięki L O P P przed wojną, w aeroklubach już się pojawiło sporo, sporo młodzieży żeńskiej, a rewolucję przyniosła wojna. W czasie wojny kobiety włączyły się nie tylko do spraw produkcji, nie tylko do obsługi potrzeb życiowych społeczeństwa w zastępstwie mężczyzn, ale również jej włączyły się aktywnie do lotnictwa. Tak się złożyło, że miałem okazję parę z tych wojennych dziewcząt poznać.
Między innymi wśród tych dziewcząt była ym, Hanna Reitsch. Kim była pani Reitsch?
No więc właśnie wśród tych wojennych dziewczyn wojskowych, czy wojskowych, czy pracujących na rzecz wojny, były osoby nie tylko Polki, bo Polki były, ale najsłynniejszą latającą kobietą w czasie wojny była niemiecka pilotka urodzona w Jeleniej Górze, Hanna Reitsch. Bardzo ciekawy przypadek młodej dziewczyny, która zaczęła studiować medycynę, marzyła o tym, żeby być lekarzem w Afryce, a zaraziła się szybownictwem w szkole szybowcowej w okolicach Jeleniej Góry. To się wtedy nazywa, Hirschberg nazywała Jelenia Góra, a ta wioska, gdzie się zaraziła lataniem, nazywała się Grunau. Dzisiaj się nazywa Jeżów Sudecki. Postać o tyle ciekawa, że jej talent do latania został dość wcześnie odkryty przez jednego z niemieckich pionierów szybownictwa, pana Wolfa Hirta, który się nią zaopiekował i wykierował ją na lotniczkę taką pełnowymiarową. Do wojny ona uprawiała tylko latania sportowe. W czasie wojny pracowała jako pilot doświadczalny w Instytucie Badawczym Luftwaffe w Niemczech. No, niewątpliwie najsłynniejsza lotniczka, która dokonywała rzeczywiście rzeczy bardzo karkołomnych, niebezpiecznych, niezmiernie ciekawych, ale zdobyła sobie, zdobyła sobie dużą sławę.
A jakie to były, jakie to były te karkołomne sytuacje w jej wykonaniu? Jakie to były te karkołomne sytuacje niebezpieczne w jej wykonaniu? Na przykład
W jej wykonaniu, no, na pewno znana jest panu sprawa bomb latających V jeden, które Niemcy jako broń przeciwko Anglii wypracowali.
Ta maszyna, latająca bomba z ładunkiem tysiąca kilogramów ładunku wybuchowego w, w pierwszym okresie swojej egzystencji była bardzo kapryśna. Często nie wykonywała powierzonych jej zadań, eksplodowała na wyrzutniach albo, albo jeszcze nad własnym terytorium i w pewnym momencie postanowiono, że muszą być zbadane właściwości, te negatywne właściwości na maszynie dostosowanej do pilotowania przez człowieka. Nie przez automat, tylko przez człowieka. I te próby pilotowanego V jeden wzięła na siebie Hanna Reitsch, która była drobną dziewuszką, metr pięćdziesiąt cztery wszystkiego wzrostu i do tej latającej bomby się dobrze zmieściła.
A jakieś awaryjne jej lądowania, takie spektakularne, miały miejsce?
Tak. Jednym z wyczynów Hanny Reitsch, którą miałem okazję zresztą osobiście poznać w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, to było w czasie wojny, kiedy badania w locie przechodził inny rewelacyjny samolot niemiecki Messerschmitt sto sześćdziesiąt trzy Komet, myśliwiec rakietowy, który wyróżniał się od innych tym, że nie miał podwozia, tylko startował na takim doczepianym, doczepianym wózku z kółkami, a lądował, lądował na płozie. I tak się zdarzyło, że Hannie Reitsch się ten wózek startowy nie odczepił w czasie któregoś z lotów. W związku z tym lot się skończył nie łagodnym lądowaniem na płozie, tylko dosyć gwałtownym lądowaniem na urządzeniu, które nadawało się do startu, ale nie nadawało się do lądowania na tym doczepnym wózku. Ona wtedy odniosła bardzo ciężkie uszkodzenia ciała, miała zmasakrowaną twarz. I tą Hannę Reitsch, którą ja miałem okazję poznać, to w zasadzie było z twarzą odtworzoną wielkim wysiłkiem chirurgów plastycznych właśnie po tamtym ciężkim, ciężkim wypadku.
Jak żeście się spotkali i rozmawiali, to oprócz y, samolotów jakie tematy? Czy pan pytał na przykład, panie Ryszardzie, podczas drugiej wojny światowej, y, z kim ona rozmawiała, z kim się zadawała?
Zgadza się.
Więc oprócz latania doświadczalnego Hanna Reitsch wykonywała jeszcze inne funkcje, między innymi już w ostatnich dniach wojny, w ostatnich tygodniach wojny została wciągnięta do lotów kurierskich do oblężonych miast. Wykonywała loty do, przy pomocy samolotu krótkiego startu i lądowania Fieseler Storch i widocznie wykonywała te zadania dosyć precyzyjnie, że skończyło się tym, że kiedy zaistniała konieczność lotu do oblężonego Berlina, żeby dolecieć do kwatery wodza, to została do tego przywołana czy, czy poproszona właśnie Hanna Reitsch. I ona poleciała nie jako pierwszy, ale jako drugi pilot za plecami takiego generała, który miał zastąpić zbuntowanego Göringa, tym samym Fieselerem Storchem do oblężonego Berlina, ale w czasie przelotu nad sowieckimi liniami zostali ostrzelani. Ten generał Ritter von Greim został ranny i Hanna Reitsch dokonała czegoś nie, zupełnie nieprawdopodobnego. Spoza pleców rannego pilota sięgnęła do sterownic i przeprowadziła udane lądowanie w nocy na Unter den Linden w środku Berlina. No, był to niewątpliwie wyczyn zupełnie niepowtarzalny. I
Na filmach takie rzeczy się tylko ogląda.
słucham?
Na filmach takie rzeczy tylko można obejrzeć.
<laughs>
Panie Ryszardzie, przejdźmy do kolejnych nazwisk. Pani Jadwiga Piłsucka-Jaraczewska.
No tak, to jest druga z latających pań, które ja nazywam dziewczynami wojennymi, z którymi miałem okazję się zetknąć. Bo oprócz Hanny Reitsch rzeczywiście jeszcze parę innych spotkałem. Wśród nich córkę marszałka Józefa Piłsudskiego, panią Jadwigę Jaraczewską Piłsudską.
Ona, podobnie jak Hanna Reitsch, nie była członkiem sił zbrojnych. Była cywilem pracującym na rzecz sił zbrojnych. Tak jak ta Niemka pracowała dla Luftwaffe, tak samo pani Piłsucka z koleżankami pracowały dla Królewskich Sił Powietrznych, dla R A F u, dla R A F u.
A T A.
Pracowały w ramach organizacji takiej paramilitarnej, wykonujących dla właśnie R A F u usługi transportowe. Chodziło o to, żeby lotników bojowych nie używać do latania niebojowego. Na przykład
Byli zbyt drogocenni, było ich zbyt mało, żeby ryzykować na te przeloty takie niebojowe?
nie, było szkoda kwalifikacji. Lotnik bojowy był od tego, żeby walczyć, a nie transportować maszyny z warsztatu naprawczego na lotnisko.
Ale czy taki transport był bezpieczny? Bo one nie miały prawa do używania broni, nie miały prawa do lotów bojowych, tylko przeprowadzały te maszyny.
Tak. No, no, ten transport odgrywał ogromną, ogromną rolę. Przecież trzeba pamiętać, że w sumie z fabryk, fabryk i warsztatów naprawczych na lotniska bojowe transportowano dziesiątki tysięcy maszyn latających. Do tego szkoda było używać młodych, świetnie wyszkolonych wojskowych. Użyto do tego entuzjastów, miłośników lotnictwa i emerytów, i kobiety. I kobiety. I wśród tych kobiet znalazły się w A T A, w tej Air Transport Auxiliary, znalazły się również trzy kobiety Polki. Właśnie Jadwiga Piłsucka, która zresztą dołączyła jako trzecia. Wcześniej przed nią zaczęły latać Anna Leska i Stefania Wojtulanis.
Panie Ryszardzie, kobiety tak naprawdę prawie że od początku istnienia samolotów były powiązane z lataniem, ale do dziś jest to jednak trochę taki czynnik bardzo wolno w stosunku do mężczyzn, że tak powiem, rosnący, bo obecnie mamy niespełna sześć procent kobiet na świecie, kobiet pilotów. Skąd się to bierze?
Że jest taki mały odsetek.
No, trzeba pamiętać, że kobiety do męskich zawodów właściwie dopiero zostały włączone w dwudziestym wieku.
Ale czy powodem tego może być to, że na przykład kobieta między innymi yy, yy, rodzi dzieci i, i...
I no właśnie, właśnie kobiety weszły do tych męskich zawodów dopiero w dwudziestym wieku, kiedy zostały pokonane pewne bariery, pewne bariery odgradzające je od tych funkcji tradycyjnych: dom, dzieci, wychowanie, kuchnia, od tych męskich zawodów.
No ale nawet, panie Ryszardzie, jeśli już nawet one są, na przykład yy, początek yy, lat dwutysięcznych yy, była formacja yy, akrobacyjna, yy, trzy kobiety w, w tej formacji latały, na Iskrach bodajże, i o tym się nie mówiło. Dlaczego? Czy to taka męska zazdrość trochę?
No, trudno znaleźć na to wyjaśnienie, ale wydostanie się z tego, z tego świata żeńskiego do części męskiej odbywa się we wszystkich zawodach z ogromnymi trudnościami. Przecież Maria Curie Skłodowska też z największym trudem wdarła się do mężczyzn. Na uniwersytety kobiety się wdarły bardzo, bardzo późno. Przez setki lat kobietom nie wolno było przecież studiować. Więc mm, to jest w pewnym sensie, można powiedzieć, ciąg dalszy naturalnych procesów, które odgradzały kobiety od męskich zawodów. Ale nagle okazało się, że kiedy kobiety wkroczyły w tą męską sferę, to wcale okazały się nie gorsze od nich, a nawet niekiedy lepsze. No, ja zresztą przykładów mogę przytoczyć, no, rekordzistek.
Podobno jest tak, że jeśli chodzi, różnica pomiędzy pilotem mężczyzną a kobietą jest taka, że mężczyzna lepiej czyta mapy, a kobieta z kolei jest taka wielozadaniowa, ma podzielną bardziej uwagę. Czy zgodzi pan się z tym?
No i pan może <clears throat> Nie jestem tego pewien, czy lepiej czytały mapy, bo tutaj dotknął pan pewnej sfery, która właściwie dzisiaj już straciła bardzo na znaczeniu, bo o ile kiedyś zaczęło się lotnictwo od czytania właśnie mapy i ten członek na pokładzie samolotu, który umiał czytać mapy, był ważniejszy od pilota nawet, to już należą do przeszłości. Dzisiaj wiele spraw jest absolutnie zautomatyzowanych i w czytaniu mapy nie odgrywa roli. To jakieś inne, jakieś inne cechy musiały zadziałać. Ale faktem jest, że kobiety wielokrotnie okazują się być nawet lepsze od, od, od panów latających. A na pewno im nie ustępują. Ja na przykład z ogromną przyjemnością, że tutaj w tej chwili zrobię odskok do współczesności, do moich wrażeń z mojej branży, ze śmigłowców. Ja na przykład z ogromną przyjemnością oglądam ewolucje pokazywane przez jedną z polskich pilotek śmigłowcowych, panią Marię Muś, na różnych pokazach. To tak perfekcyjne wykonanie różnych manewrów, takich półakrobatycznych w jej wykonaniu jest po prostu rzeczą zachwycającą. No.
Uczta dla miłośnika lotnictwa, jak patrzy na to. Prawdziwa uczta. No ale weźmy na przykład Gosia Rutkowska, szkoli przecież w lotniczym pogotowiu ratunkowym. Jest kilka nazwisk, które znacząco się wyróżniają w czasach obecnych.
A, oczywiście, że przejdziemy do współczesności. W tej chwili nasze latające panie funkcjonują praktycznie we wszystkich gałęziach lotnictwa. We wszystkich. Zaczynając od szybownictwa, przez spadochroniarstwo, przez lotnictwo komunikacyjne, lotnictwo wojskowe. Przecież mamy nawet pilota naddźwiękowych myśliwców.
Nawet na S U dwadzieścia dwa jest jedna kobieta, która lata.
Tak? Tak. No i wreszcie mamy, mamy pilotki śmigłowcowe. I w moim przekonaniu zresztą śmigłowce paniom bardzo, bardzo pasują. Bo śmigłowiec to jest taka trochę, no nie powiem, że damska maszyna, ale, ale pod, pod, pod damskie gusta jak gdyby urodzona. Hmm.
Niezmiernie sympatyczna, miękka w pilotażu. I wcale się nie dziwię, że takie pilotki jak właśnie Gosia Rutkowska, zasłużony pilot lotnictwa medycznego, lotnictwa pierwszej pomocy, istnieją. O.
Panie Ryszardzie, czy dziś, gdyby był pan na lotnisku i podeszłaby do pana kobieta i powiedziała: zapraszam pana na wspólny lot ze mną, to bez żadnego zawahania pan wchodzi do śmigłowca bądź samolotu i leci pan?
Tak. Ja jestem człowiekiem być może nieco naiwnym, ale udzielam kredytu zaufania w takim przypadku bez żadnych wahań. Nigdy się nie wahałem, gdy miałem propozycję takich, takich właśnie sytuacji. Panie, naprawdę te panie, które ja miałem okazję poznać w każdej swojej branży, były perfekcyjne. Że wspomnę, no, chociażby te szybowcowe rekordzistki, tą Kępówną, Dankowską, Majewską, no, czy Maxi Czmiel, czy panie latające na śmigłowcach, Gosię, Agnieszkę. Każda z nich jest naprawdę mistrzynią.
Warto wspomnieć, że w tym roku bieżącym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w styczniu odeszła na lotniczą emeryturę pani Adela, która przelatała czterdzieści lat w tej branży i była pierwszą kobietą w Europie, która pilotowała i miała uprawnienia do pilotażu Dreamlinera.
Zgadza się.
Dziś mamy Dzień Kobiet. Co by pan powiedział do wszystkich pilotek kobiet i nie tylko pilotek, panie Ryszardzie?
Tak trzymać.
Dziękuję bardzo. Polska Mówi przyłącza się do tych słów. Tak trzymać, drogie panie. Wszystkiego dobrego.